Cześć!
Cześć! Tu Smart Hands.
Tak,
Dzisiaj pieczemy
mufinki
i będą o jakim smaku?
bananowym.
Tak. Tu jest pierwsza miska zrobiona w tamtym odcinku. Teraz będziemy robić drugą. Hania też chciała Wam coś powiedzieć.
A w tym razie mamy już tu banana rozpuszczonego, ale, ale tu w tym fioletowym miejscu to jest taki kosz miskowy.
<laughs> W drugiej misce, misce roztrzep jajka z ostudzonym masłem i sokiem pomarańczowym. My soku nie będziemy dodawać, ale mamy już yy, wybite jajka do miski. Więc chlub zaraz będzie. Oj, co tu taka brudna micha? Dobra, więc jajka, chlub. Ale nieźle jedno wylądowało. Kraksa była.
A ja mogę pomieszać?
Uuu. Tak, zaraz będziesz mieszała. Ale nie jajka, tylko Hani specjalną masę odłożoną na drugi odcinek. Tada! Będzie w niej Hania mieszała bananki. Tak naprawdę to tylko... Dobra. Gdzie są sztućce?
A tu jest truskaweczka, tęcza.
Więc nasypię bananki. Hop. Do jednego.
Tu jest większa foremka.
Trochę za dużo. Tutaj jeszcze.
Tu. I, a tu nie już. Bo tu jest na pączka.
To są oczywiście bananki, nie cała masa. Takie bananki y, roz, rozmiażdżone.
Tak.
Później je wyjmiemy i dodamy znowu do muffinek. Oczywiście mm, wymyliśmy to najpierw, żeby z, trzeba to wymyć najpierw, żeby później tego, y, do tego nalewać, y, na, nalewać bananki. Haniu, możesz już robić swoje. Pokaż, jak to działa. To trzymaj może lepiej tu tą rączką. I dalej. A ja tu będę działała swoje.
Dobra, jajka z olejem.
Już gotowe.
Hop. Super, jeszcze trochę doleję. O ja cię. Teraz mieszam jajka z olejem.
Wiecie, wiecie czemu mam takie coś? Bo to jest spray do. <laughs> Wiecie, wiecie jak, jak się robi tak?
Ale gładka masa się z tego zrobiła.
No wiecie jak.
Patrzcie, zrobiła się z tego bardzo gładka masa, do której teraz dodamy zamiast czterech łyżek y, soku, cztery łyżki mleka.
A więc już pani kucharko Julciu.
Okej. Dodajemy. Łyżka, gdzie jest? A tu.
Kucharko,
Dobrze, pierwsza.
kochani. Gdzie jest papier? Gdzie jest papier?
Tutaj jest. Okej, no to zaczynamy spektakl z mlekiem. Pierwsza, ups, druga, trzecia, czwarta. Ups. Oczywiście możemy teraz też y, dodać, moglibyście dodać trochę zamiast czterech łyżek mleka, cztery łyżki soku.
Ale wiecie, że...
I... Ale dzisiaj robimy bananowe i sok by nie bardzo pasował.
Ale wiecie, że ja mam takie coś.
Chociaż kto jak lubi.
Tak, chociaż kto jak lubi, to lubi.
Mhm. Dodaj mleko i mak. I znowu dodajemy mleko, bo w przepisie też trzeba dodać mleko, oprócz soku, jak robicie.
Już.
Mm, super, zaraz dosypiemy. Yy, mleko, ile tego mleka? sto dwadzieścia mililitrów.
W tym razie tu jeszcze mamy marchewkę, ale nie potrzebujemy odbicia.
Lecie, ale się leje. Ups. Może trochę już. Tyle. My mamy takie mleko yy,
Znaczy, jest
żółte. Yy, takie bardziej be, nie śmietankowe, ale można dodać mleka, jakiego się tam chce.
a jeszcze jest takie mleko.
Mhm. Dlatego bardzo polecamy takie mleczka malutkie, w malutkich kartonikach szkolnych. Haniusia je bardzo lubi. A teraz pokażę, ups, <laughs>
Ale więcej raczej musimy lać.
Wam, jaka jest konsystencja. A, super, ładna, nie? To już odkładamy mleko. No i co dalej? Mak nie. Dobrze wymieszaj, przelej do miski z sypkimi produktami. Czyli przelewamy. O, i jeszcze dodajemy banana, zapomniałabym. Nasz banan. <laughs> Oczywiście dodajemy ją do y, produktów nie sypkich, tylko mokrych.
A, a w tym naszym smartfon to jesteśmy my, które nagra Smart Hands, to, to my tu dajemy, my tu dodajemy banana całego, ale tu jest S K, w tym razie S K, a tak,
Smart Hands. Wyciągamy z Hani foremek.
tak
Bye. Mm-mm. Jeszcze mnie rejs. A. Okej. Trochę trudniej będzie z tej foremki to wyciągnąć. Ale udało się. Tak w połowie. Dobra, mieszamy banana z jajkami, mlekiem i olejem.
i z cukrem,
Nie musi, nie musi być idealnie wymieszane, bo zaraz yy, i tak przelejemy.
tak i tak przelejemy.
Dużo tego wyszło.
Tylko nie, nie zatykajcie usia, usiu, usiu, no bo, to, no bo wy jesteście w telefonie.
Uszu. Śmieszne. Dobra, teraz kopystką mieszamy, y, robimy kilka zgrabnych ruchów, żeby to wymieszać. Ja oczywiście tak nie umiem, ale postaramy się jak najszybciej. O, o, o. No to Haniu, zagadasz coś?
A, a wiecie co? Ładny mam tatuażyk. A to ten tatuażyk się nazywa, jak przyciśniecie na P, to powie Bakuś. A mamuniu, wyciścisz to w tych foremek?
Oczywiście piekarnik w tym czasie rozgrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza.
A mamuniu! A mamuniu!
I najlepiej poprosić kogoś dorosłego, żeby wymieszał kilkoma gestami. W tym czasie wyciągamy yy,
A mamuniu, możesz się wypić, wyciścić to z foremek?
foremki. Pokaż, Haniu, jakie masz ładne foremki.
Patrzcie.
Ale wyjmij i pokaż.
Ła. Patrzcie, ładne.
<laughs>
I tańczę.
Nakładamy mniej więcej do tej wysokości. O tutaj. Będą duże. A my już kończymy ten odcinek. I przy jeszcze zobaczcie następny, bo w następnym pokażemy Wam, jak je udekorować i jak będą wyglądały po wypieczeniu. Pa!